Cześć, Eliza Krajewska, Certis Belchim. Tym razem znajdujemy się w województwie łódzkim, niedaleko Zduńskiej Woli. My jesteśmy na polu, na plantacji pszenicy ozimej i dzisiaj zobaczymy, w jakiej fazie jest pszenica, w jakiej jest kondycji i jakie zabiegi nas czekają w najbliższym czasie. Chodźcie ze mną na pole.
Skracania polecamy produkt firmy Certis Belchim.
Moxa, Trineksapak etylu. Możliwe jest też do Trineksapaku etylu dodanie CCC. Co myślisz o tym?
Jak najbardziej, ale no zależy, co klient chce uzyskać. Jeżeli chce uzyskać takie dobre, że tak powiem, skrócenie rośliny, jak najbardziej. Tutaj na tej plantacji, no powiedzmy, jest do użycia to, ale wielu klientów używa CC do tak zwanego dokrzewienia roślin, kiedy te rośliny są mikre, małego pokroju, gdzieś właśnie dodają, żeby ta plantacja nabrała wizualnego efektu. Czy to później wpływa na plon? Jedni twierdzą, że tak, drudzy, że nie, to jest kwestia sportu. Zmiany klimatyczne są nieuniknione, cały czas widzimy postępujące zmiany związane z suszą, z wysokimi temperaturami i my jako firma szukaliśmy jakiegoś preparatu, który pomoże roślinom w tym ciężkim dla nich czasie, w momencie braku wody, przegrzania rośliny. I znaleźliśmy taki produkt o nazwie Eligrain A. Co on zawiera i jaki ma mechanizm działania? Powiedz nam.
Eligrain A jest oparty na fitosterolach roślinnych. Jest to unikatowy skład tego produktu, ponieważ nie ma go w żadnym innym produkcie na ten moment. Fitosterole roślinne odpowiadają za gospodarkę wodną w roślinie. Są zdolne do przymykania aparatów szparkowych, dzięki czemu roślina w trakcie wegetacji, w momencie kiedy mamy wysokie temperatury powietrza, nie uwalnia wody z siebie, tak? Ogranicza transpirację wody z rośliny, dzięki czemu roślina dalej zachowuje zdrowy wygląd, wigor, nie mamy efektu zwijanych liści.
Susza była ogromna w zeszłym sezonie. Robiliśmy szereg doświadczeń w naszym kraju i zaobserwowaliśmy wzrost plonu.
Mimo na podstawie wykonanych kontroli, gdzie był zastosowany wasz produkt, a gdzie nie był zastosowany.
Dokładnie tak.
Spadku nigdzie nie widzieliście po zastosowaniu, tylko był poziom utrzymany.
Poziom był utrzymany, na czym też nam bardzo zależy w trakcie takich ekstremalnych temperatur.
Dobrze.